Zamiast się spieszyć, możesz spokojnie wypić filiżankę ulubionej herbaty. Usługa Deposit Anywhere w naszej Credit Union pozwala na wpłatę czeków przez smartfon. Zaloguj się do Mobile Banking, zrób zdjęcie czeku i wyślij. Elektronicznie wysłany czek wpłynie szybko i bezpiecznie na Twoje konto. Deposit Anywhere to wygodne wpłaty czeków przez telefon z każdego miejsca i o każdej porze. Więcej informacji na stronie internetowej naszej Credit Union.
Witam, tu Bogdan Poprawski, właściciel firmy Spencer Group, firmy pośrednictwa w handlu nieruchomościami. Czy wiesz, że moja firma oferuje specjalne pakiety listingowe dla emerytów i rencistów? My zawsze starszym pomagamy. Po więcej szczegółów i pomoc skontaktuj się z nami.
Jeśli szukasz dobrej oferty hipotecznej, to właśnie ją znalazłeś. W biurach Polskiej Credit Union oferujemy niskie oprocentowanie i sezonowe promocje. Obecnie z nową hipoteką otrzymasz bonus 750 dolarów w gotówce. Dodatkowo pokryjemy koszt transferu. Po szczegółowe informacje skontaktuj się z naszą Credit Union. A jeśli nie masz czasu, to skorzystaj z mobilnego serwisu finansowego, a pracownik Credit Union przyjedzie do Ciebie. Polish Credit Union. To ma sens.
Karta Credit Union działa nawet na British Virgin Islands. Pieniążki prosto z Credit Union.
Znany polsko-kanadyjski klub żeglarski Biały Żagiel zwrócił się do nas z prośbą o przekazanie Państwu następującej informacji. Ze względu na rozprzestrzenianie się koronawirusa, nie chcąc narażać naszych gości, podjęliśmy decyzję o przesunięciu daty festiwalu Knaga 2020 z dnia 25 kwietnia na jesień tego roku. O dokładnej dacie poinformujemy Państwa drogą e-mailową na Facebooku oraz na naszej stronie internetowej. W tych dziwnych i trudnych czasach życzymy Państwu zdrowia i wytrwałości, a wszystkim śpiewającym szanty lub pragnącym do nich dołączyć proponujemy wykorzystać wolny czas na ćwiczenia i próby. Dla zasmuconych tą wiadomością, której zresztą spodziewano się przynajmniej od 2 miesięcy, oraz oczywiście dla wszystkich Państwa, przedstawimy relację z niezwykle udanego festiwalu szant zorganizowanego przez klub Biały Żagiel w 2002 roku w siedzibie Gminy Pierwszej Związku Narodowego Polski w Toronto. Posłuchajmy fragmentów popularnych piosenek żeglarskich w wykonaniu znakomitych solistów i zespołów z Kanady i Polski.
Biały żagiel, knaga woda, wiatr i my. O ucieczce sen to właśnie dziś. Zapach portu, kumple i dziewczyny te, co by chciały, a się boją iść. Długo wahasz się i troskasz, powinienem, nie. Tu rodzina, a tam fala śni. Lake Ontario, Huron, Erie, Georgian Bay, jak pogodzić to, co drogie mi. Biały żagiel, knaga woda, wiatr i my. O ucieczce sen to właśnie dziś. Zapach portu, kumple i dziewczyny te, co by chciały, a się boją iść. U fryzjera tak gadają, mój to chyba zgłuch. Tylko woda, a roboty nic. Chyba wezmę se innego, co mi więcej da. Wasza studio, mortgage, cały pic. Biały żagiel, knaga woda, wiatr i my. O ucieczce sen to właśnie dziś. Zapach portu, kumple i dziewczyny te, co by chciały, a się boją iść.
Fale ich kołyszą gdzieś. Dla nich dobry los lub zły. <laughs> Im się sen na jawie śni. Dla mnie zwykłe, szare dni. Gdzieś na Biskajach z nordu wieje, świat się kołysze, świat się chwieje. W cieśninie Drake'a lodu kry mijają dni. Gdzieś tam na wachcie w noc bez końca zapragniesz północnego słońca, zaszumi w głowie tęgi łyk, mijają dni. Popłynęli sobie koledzy moi w rejs, popłynęli w rejs. Fale ich kołyszą gdzie. Dla nich dobry los lub zły, <laughs> im się nocą Konrad śni, a dla nas zwykłe, ho, ho, szare dni.
Gdy nad gdyńskim portem zaświeci nam słońce po długim zimowym śnie, rozkwitną znów białe żagle, urej, wietrze wiej i hej.
Przytulna keja już męczy nas nudą powszednich lądowych spraw. Rozgorzał ogień nam w sercach, już czas, hej żeglarze, już czas. I kotwicę mokrą zawieśmy u bort, wiatr niechaj melodię gra. Morze poniesie miarowy nasz wtór żeglarskiej pieśni przez świat. Łam dam damy. Łabanaj, łabanaj, łabanam tam daj, dam daj. Łam dam daj. Teraz tylko wy. No, słychać was, bardzo miło.
Ja słyszę, a ty?
Łam dam dam też.
Dziś odwiedziła mnie nostalgia. We włosach miała morską sól. Gadała coś od rzeczy o brzuchatych żaglach. Z butelki piła rum.
Gadała coś od rzeczy, o, gadała coś od rzeczy, o brzuchatych żaglach. Z buteleczki sobie wzięła i piła rum.
Siedziała ze mną aż do rana.
Siedziała ze mną aż do rana.
Mieszała z rumem cierpki dżin. Paliła czarny tytoń, na gitarce grała.
I co?
Opowiadała, rozumiesz, sny. Paliła czarny tytoń, na gitarze grała. Opowiadała sny.
A o czym?
A o samym środku niepogody, o falach słonych, wiatrach złych. A cyklon z podbitym oczkiem, ale jeszcze młody, na trąbce zaraz zacznie wyć.
Na trąbce?
A jak? Cyklon z podbitym oczkiem, proszę państwa, ale jeszcze młody, na trąbce zaraz zacznie żyć. Poręba, no zagraj ładnie. I jeszcze raz, ale po cichu.
Tysiące przebył mil, 20 długich lat, ten szkuner z oceanem za pan brat. Miał zawsze dosyć sił, lecz jednak rawy cios powalił go i zginął tak Blue Nose. Blue Nose, dzielne imię Twe, znało morze i ocean znał. Blue Nose zasnął wiecznym snem wśród zdradliwych karaibskich skał. Blue Nose, dzielne imię Twe, znało morze i ocean znał. Blue Nose zasnął wiecznym snem wśród zdradliwych karaibskich skał.
I uwaga! He, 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 he!
Czy mam pieniądze, czy grosza mi brak? Ja stawiam. Ja stawiam! Czy los mi sprzyja, czy idzie mi w smak? Ja stawiam. Ja stawiam! Czy mam kompanów 10 czy dwóch? Czy mam ochotę na rum czy na miód? Czy mam pieniądze, czy grosza mi brak? Ja stawiam. Ja stawiam! Czy mam kompanów 10 czy dwóch? Czy mam ochotę na rum czy na miód? Czy mam pieniądze, czy grosza mi brak? Ja stawiam. Hopa! Czy wicher w oczy, czy w plecy mi dmie? Ja stawiam. Ja stawiam! Czy mi kompani ufają, czy nie? Ja stawiam. Ja stawiam! Czy ja ścigam wroga, czy wróg ściga mnie, dopóki mój okręt nie leży na dnie? Czy wicher w oczy, czy w plecy mi dmie? Ja stawiam. Ja stawiam! Czy ja ścigam wroga, czy wróg ściga mnie, dopóki mój okręt nie leży na dnie? Czy wicher w oczy, czy w plecy mi dmie? Ja stawiam. Stawiam! 16 lat miałem, gdy na żagle pierwszy raz w świat przyjaciel mnie zabrał wdzięczny. Jestem mu za to do dziś. Morze jest mym życiem i żywiołem do końca dni. Teraz, gdy zacząłem przyjaźń z nim, z tego już nie da się wyjść. Morze i wiatr, na dobre i na złe przez wiele lat. Szukałem, znalazłem miła, błagam, nie zrozum mnie źle. Kocham cię tak, jak swoje przestworza pokochał wiatr, a jednak o morzu nie wiem, czy miłość to deszcz, czy sen. Miesiące dwa na morzu bez ciebie to deszcz i mgła, to słońce na niebie zdjęcie twe nad głową w koi swej mam. Na grzbietach fal poznaję świat nowy, krążę wśród skał, czujny, gotowy, lecz myśli uparcie wędrują tam, tam gdzie ty. Morze i Na dobre i na złe przez wiele lat szukałem, znalazłem, miła. Błagam, nie zrozum mnie źle. Kocham cię tak, jak swoje przestworza pokochał wiatr, a jednak o morzu nie wiem, czy miłość to deszcz, czy sen.